Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Odcinek jest nieco spóźniony ze względu na wakacje. Proszę mi wybaczyć. Do 26 lipca właśnie takie mogą być kolejne wpisy. A dzisiaj tematem kluczowym jest to, czy amerykański dolar po danych z rynku pracy odwraca trend. A z powodu tego, że mamy dzisiaj święto niepodległości w Stanach Zjednoczonych i wolny dzień, to czy będziemy mieć jakąś dzisiaj większą zmienność? To będzie temat przewodni dzisiejszego odcinka, ale na samym początku zachęcam do subskrypcji, dodawania komentarzy i lajkowania, a więc zaczynamy. Wydarzenia piątkowej sesji były dość niespodziewane i ciekawe, ponieważ po danych z rynku pracy amerykański dolar zaczął się umacniać, natomiast później w czasie sesji mieliśmy do czynienia z gwałtownym zwrotem i na bardzo wielu parach powiązanych z amerykańskim dolarem doszło już do wykreowania sygnałów sprzedaży amerykańskiej waluty. Niektóre świece dzienne, na przykład na parze dolar do Kanady, czy dolar do jena, czy nawet na funt do dolara, one wykazują ochotę na to, tak jakby amerykański dolar miał się zacząć osłabiać w najbliższym czasie i myślę, że będziemy świadkami w najbliższych dniach zmagań, czy właśnie taka tendencja nastąpi. Zwróćmy uwagę na bardzo ciekawą koincydencję, ponieważ gdy zobaczycie Państwo ten wykres, który właśnie teraz się pokazał, amerykańskiego dolara z tego roku, to każdy początek nowego kwartału przynosił jakąś zmianę gwałtowną trendu na amerykańskim dolarze. Pierwszy kwartał zaczął się od tego, że amerykański dolar zaczął się umacniać. Drugi kwartał w kwietniu przyniósł nam osłabienie amerykańskiej waluty. Natomiast teraz trzeci kwartał wygląda na to, że także część inwestorów próbuje grać na osłabienie amerykańskiego dolara, odbijając od tej średniej 200-sesyjnej na wykresie dziennym na dolar indeksie. Więc moim zdaniem czeka nas pasjonująca walka właśnie o to, czy początek trzeciego kwartału przyniesie nam osłabienie amerykańskiej waluty. Gdyby tak się stało, no to myślę, że wtedy perspektywy dla takiej giełdy jak warszawska na całym świecie poza amerykańską giełdą byłyby dość dobre i moglibyśmy liczyć na kontynuację hossy nawet w dynamicznej formie, w fazie na warszawskiej giełdzie. No ale zobaczmy, co dalej się będzie działo, ponieważ jeżeli zwrócimy uwagę na wykres już taki bardziej krótkoterminowy na eurodolarze, to ten poziom 1,19 jest teraz kluczowy i dopiero jak eurodolar wróci nad ten poziom, będziemy mogli mówić, że mamy do czynienia z jakąś zmianą trendu na głównej parze świata. Na dolar jenie wciąż walczymy o te górne ograniczenie czteroletniego kanału spadkowego i to też jest teraz kluczowy poziom. Dzisiaj prawdopodobnie nic się nie wydarzy, ponieważ mamy wolny dzień w Stanach ze względu na święto niepodległości, jakie miało miejsce wczoraj.
I prawdopodobnie dopiero jutro poznamy, jaka jest faktyczna siła amerykańskiej waluty, gdy wrócimy już w pełni do handlu, kiedy zaczniemy trawić ostatecznie amerykańskie dane z rynku pracy, które poznaliśmy w piątek. Zwróćcie Państwo także uwagę na wyraźne powiązanie amerykańskiego dolara z indeksami giełdowymi i im bardziej amerykański dolar się umacnia, tym indeksy giełdowe na Wall Street rosną. Zwróćmy także uwagę na to, że rentowności amerykańskich obligacji pomagają amerykańskiej walucie, ponieważ to jest logiczne, jak kupują amerykańską walutę, kupują obligacje amerykańskie inwestorzy z całego świata, to kupują także amerykańskiego dolara. Zwróćmy także uwagę, że krótkoterminowe opcje na amerykańskiego dolara także sugerują, że to piątkowe zawirowanie w ogóle na całym indeksie raczej jest tylko ewenementem, przypadkiem, a nie jest początkiem jakiegoś odwrócenia trendu, ale to są tylko opcje krótkoterminowe. Wykres pozycjonowania dużych graczy na amerykańskim dolarze także faworyzuje cały czas stronę długą w amerykańskiej walucie. Tutaj nie widać jakiejś zmiany hedge fundów i funduszy inwestycyjnych w pozycjonowaniu właśnie względem amerykańskiej waluty. A wykres 3D, czyli uśmiechów opcyjnych i krótkoterminowych na całej krzywej dochodowości, od najbliższej krótkoterminowej części aż po tą średnią i tą dłuższą terminową, cały czas jednoznacznie preferują kupowanie amerykańskiej waluty, czyli tutaj się nic nie zmienia. Więc na razie teza o tym, że amerykański dolar odwraca teraz trend i początek trzeciego kwartału na amerykańskim dolarze przyniesie osłabienie tej waluty, jest tylko spekulacją, hipotezą, może się sprawdzić, ale jej prawdopodobieństwo jest niewielkie i scenariusz bazowy cały czas zakłada, że amerykański dolar będzie się umacniał. I teraz zwróćmy uwagę, jakie są cele Fedu, ponieważ rynek zakłada, jeszcze raz przypomnę, że będziemy świadkami dwóch podwyżek stóp procentowych w Stanach, ale do końca 2023 roku. Te podwyżki mogą być teraz, mogą być w przyszłym roku, a mogą być dopiero za 2 lata, ale pomimo tego, że te podwyżki będą, to wciąż bardzo jest daleko do tego, żeby osiągnąć poziom sprzed pandemii, co widzicie Państwo na wykresie. I jesteśmy też bardzo daleko od stopy neutralnej na poziomie 2,5%. Poziom stopy neutralnej to jest ten poziom, którego przekroczenie dopiero będzie miało wpływ na popyt, na globalny popyt w amerykańskiej gospodarce, co teoretycznie powinno skłaniać nas do tezy, że dopóki pozostajemy pod poziomem 2,5%, dopóty podwyżki stóp procentowych nie będą miały wpływu negatywnego na gospodarkę amerykańską, ale mogą mieć wpływ na wyceny amerykańskich spółek z powodu tego, że stopa dyskontowa wtedy się zmienia, działa negatywnie wtedy na wyceny przyszłych przyszłe wyceny amerykańskich akcji, co powinno dać wtedy korektę na rynku akcji, natomiast nie powinno negatywnie wpływać na amerykańską gospodarkę. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo, kto kim jest w Europejskim Banku Centralnym i każde wypowiedzi, które widzicie Państwo na naszym profilu na Twitterze, które podajemy członków Europejskiego Banku Centralnego. W ten sposób można obserwować, kto w jaki sposób odnosi się do perspektyw dla europejskiej waluty i kto po prostu kim jest. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo perspektywy dla banków centralnych. Który bank centralny zamierza w najbliższej przyszłości podwyższać stopy procentowe, kto utrzymać, a kto może nawet obniżać dalej stopy procentowe. I jak widzicie, taka ciekawostka, dla Polski rynek, czyli analizy Bloombergowe sugerują, że rynek zakłada, że już w tym roku może być jakaś podwyżka stóp procentowych w Polsce. Taki scenariusz bazowy jest teraz brany pod uwagę. I to jest niezwykle ciekawe, ponieważ prezes Glapiński jednoznacznie mówi, że nie będzie żadnych podwyżek stóp procentowych w najbliższym czasie, a dzisiejsze słowa o tym, że interwencje walutowe są absolutnie dobre i korzystne z powodu tego, żeby walczyć ze skutkami pandemii, jednoznacznie dały sygnał ku temu, żeby inwestorzy oczekiwali presji na osłabienia krajowej waluty. Ok, przejdźmy teraz do indeksów giełdowych, ponieważ jako że dzisiaj mamy wolny dzień, w Stanach Zjednoczonych nie ma sesji, ale warto zwrócić uwagę na to, co się działo w piątek, ponieważ mieliśmy do czynienia z fantastyczną, piękną sesją z zakończeniem nawet nad górnym ograniczeniem tego krótkoterminowego kanału wzrostowego. Ewidentnie letnia fala hossy przyspiesza i jedynym zagrożeniem jest to, że mieliśmy do czynienia już siódmą sesją pod rząd wzrostów na Wall Street, co powinno dać jakieś wytchnienie w najbliższym czasie, ale myślę, że letnia fala hossy to scenariusz bazowy, który na razie nie jest niczym zagrożony. Na indeksie DAX konsolidacja. Jestem bardzo zdziwiony tym, że pomimo tego, że eurodolar spadł już wyraźnie pod poziom 1,19, nie ma to pozytywnego wpływu na niemieckie akcje, które powinny zacząć rosnąć, dynamicznie nawet dyskontując właśnie tą różnicę w wycenie kursu walutowego, ale tak się nie dzieje. To jest dla mnie sygnał ostrzegawczy, ale do czasu utrzymania nad poziomem 15 500, tam gdzie widzicie Państwo to wsparcie, scenariusze prowzrostowe są absolutnie faworyzowane, a na WIG-u 20 kluczowy poziom to jest 2260, czyli miejsce, gdzie przebiega górne ograniczenie rocznego kanału wzrostowego. Jak się odbijemy w dół, to będziemy mieć prawdopodobnie korektę, ale scenariusz bazowy zakłada wybicie, ruch do góry, osłabienie się powiązane z osłabieniem się krajowej waluty, ze względu na to, że polska gospodarka jest już od roku gospodarką eksportową, co oznacza, że słabszy złoty pomaga w wycenie polskim przedsiębiorcom, polskiej gospodarce jako całości. Więc wszystkie poziomy nad 4,50 na euro złoty i nad 3,80 na dolar złoty generalnie sprzyjają polskim akcjom na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, więc w moim scenariuszu bazowym jest to, że kontynuacja wzrostów będzie miała miejsce. I na samym końcu troszeczkę o Bitcoinie, gdzie zaznaczono na wykresie halvingi, czyli te takie pojawiające się co 3 lata momenty związane z kreacją tej właśnie kryptowaluty. Jak widzicie Państwo na wykresie, halvingi generalnie sprzyjają powrotowi do dynamicznej fazy, do dynamicznych wzrostów na tej kryptowalucie. I jeżeli w najbliższym czasie, a myślę, że to nie jest perspektywa tygodni, nawet miesięcy, ale raczej kwartałów, jeżeli się taki halving pojawi na Bitcoinie, to myślę, że część inwestorów, znacząca część będzie uważała, że jest to dobry moment do tego, żeby znowu wchodzić na długie pozycje w kryptowalutach. Także dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do popołudniowego, ale jeszcze dzisiaj także zachęcam do tego, żeby odsłuchać drugi odcinek naszego cyklu poświęconego zarządzaniu ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie. Będzie dzisiaj o oscylatorze stochastycznym, o jego efektywności na rynku i jego skuteczności jako narzędzia do zabezpieczania się przed ryzykiem kursowym. Ten odcinek pojawi się dzisiaj o godzinie 17. Zachęcam jeszcze raz. Życzę oczywiście dzisiaj stopy zwrotu. Myślę, że dzisiaj raczej będziemy mieć do czynienia ze spokojną sesją, ale tak czy inaczej życzę stopy zwrotu i udanego słonecznego dnia. Do usłyszenia i do zobaczenia.